Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Słuchajcie, ja jestem już przy połowie opakowania, więc czas wypowiedzieć się konkretnie na temat tego podkładu już po optymalnym e, sprawdzeniu i przetestowaniu. I słuchajcie, jest to bardzo, bardzo fajny podkład, który możecie kupić w Hebe. Jest to Lirene All Day Tone, podkład dopasowujący plus serum. E, on jest dostępny w Hebe do trzydziestu pięciu złotych, coś koło tego. I doktor Irena Eris nam mówi tak. Podkład i serum z kwasem hialuronowym, peptydami, ceramidami w jednym. Dopasowuje się do cery, kryje niedoskonałości bez efektu maski, zapewnia promienny wygląd, dogłębne nawilżenie skóry. E, I teraz tak, tego podkładu nie możecie nałożyć na pielęgnację z witaminą C inną niż tetra. I nie możecie go nałożyć na produkty zawierające chelator disodium E D T A. Ponieważ produkt, produkt w swoim składzie zawiera pochodną tripeptydu miedziowego, no i jeszcze inne peptydy. Więc jeżeli inne peptydy połączycie z innymi formami witaminy C niż tetra, która jako jedyna nie reaguje z peptydami, doprowadzicie do reakcji krzyżowo-kontaktowej, czyli do destabilizacji peptydów, a wy możecie dostać rumienia, liszaju, podrażnienia i bardzo mocnego zaczerwienienia skóry. I oczywiście do tego dochodzi zrujnowanie natychmiastowe bariery hydrolipidowej, bo kiedy następuje radykalne podrażnienie i bardzo mocna agresja skóry, dochodzi też do zniszczenia B H L. Także od razu Wam o tym mówię, więc to nie jest gra warta świeczki. I oczywiście nie można go połączyć z disodium E D T A, bo zawiera pochodną tripeptydu miedziowego, a połączenie go z pielęgnacją zawierającą disodium E D T A równa się ta sama reakcja jak połączenie ogólnopeptydowe z witaminą C inną niż tetra. Na minus. Okrojona gama kolorystyczna, trzy kolory, ja mam zero dwa Natural. Co mi się podoba w tym podkładzie? Zero oksydacji, on nie oksyduje. Nałożony na twarz trzyma się cały dzień i tutaj nie ma żadnego problemu. W moim przypadku niczego nie podkreśla, jest jak najbardziej komfortowy, nawet przy kuracji retinoidalnej. I powiem Wam, że jest to egoista, jeżeli chodzi o podkład, tak, jeżeli chodzi o kosmetyk, to to jest egoista, no bo go nie można nałożyć na wszystko, aczkolwiek jeżeli już dostosujemy się do jego wytycznych, to jesteśmy bardzo zadowoleni. On tutaj ponadto jeszcze w składzie ma diamentowy puder, który działa stymulująco na skórę, ceramidy, które wspierają odbudowę bariery hydrolipidowej, hialuronian sodu, polimer kwasu hialuronowego. Także skład jest naprawdę świetny i jest rewelacyjny, bo tutaj mamy bardzo mocny nacisk na pielęgnację również. Także macie tu i pielęgnację, i makijaż.
Czyli na przykład jeżeli macie zaburzoną barierę hydrolipidową, to również no, podkład też powinien wzmacniać pielęgnację, prawda? No i on tutaj, w tym przypadku ten gagatek to robi jak najbardziej. Zdecydowanie. Także jest to świetny produkt. Ponadto mamy tutaj właśnie pochodną tą tripeptydu miedziowego, mamy tokoferol, witaminę E, antyoksydant, witaminkę młodości. Także to jest rewelacyjna sprawa. Mamy złoto, które działa stymulująco na kolagen, także jak najbardziej. I skład jest genialny. Skład jest na wypasie, skład jest bardzo dobrze dostosowany, bardzo dobrze przemyślany. Mamy tutaj naprawdę połączenie a la serum plus podkładu. E, także skład jest genialny. Ja Wam pokażę tą moją dwójeczkę, jak ona wygląda. Już Wam pokażę. To jest dość ciemny kolor. Od razu to muszę powiedzieć. <laughs> Ale do mojej karnacji no jest wypisz, wymaluj, mm, idealny. To jest dwójeczka. To jest dwójka. On się prezentuje tak. No, mogliby zrobić więcej kolorów i ja bym się tutaj nie pogniewał, bo i bladziochy by miały frajdę i osoby o bardziej ciemnej karnacji. O, tutaj macie jego wykończenie. Krycie oczywiście macie pełne prawo budować. Krycie można budować tego podkładu. E, także jak najbardziej. Zapach jest bardzo przyjemny, szybko się ulatnia. No skóra przy nim jest naprawdę wypielęgnowana. Także ja już go używając spory okres czasu mogę powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo dobry podkład. Tak, bardzo, bardzo dobry podkład. Nie ma mikroplastiku, kancerogenów, mutagenów. Recommended. Także gorąco Wam polecam. Produkt warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Zdecydowanie. Także na dzisiaj to tyle. Jeśli Wam się film podobał, to łapeczka w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam cudowną energię. Moje psiaczki mnie wzywają, także lecę. I widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Buziaki wielkie, trzymajcie się ciepło, pa pa!